Do przodu podnosimy kolanka.
Ale stój! Stój!
Ja już schodzę na dół do was. Kolanka wysoko podnosimy, proszę. Patrzymy na mnie i na panią Ewę. Stop. Teraz biegniemy w miejscu. Ale szybciej trochę, szybciej. Dobrze, stop. Teraz wymachy ramion.
I tata wesoły, i pora do szkoły. Na do widzenia mamie.
Duże kółeczka.
Małe kółeczka. I drugie wysiadanie, bo dziś lekcji
Pani Ewa też ćwiczy.
szkoda dnia.
Teraz poskakujemy na nóżkach. Proszę, wysoko.
Ej, moja
Kto najwyżej, ten wygra.